Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Zagrajmy w Sammy Suricate. To jest nasza już 14. część. Mówiłem w 13. części na koniec, że to jest poziom, który trzeba wymyślić troszeczkę myślenia. Dlatego nie będziemy przechodzić przez tę zieloną bramę. Nie chcemy się męczyć. Zrobimy prosty sposób. Bardzo łatwy. Łatwiej się przejdzie poziom. Tylko że trzeba te diamenty zdobyć. O, mam szybkość. Teraz trochę uciekniemy. Te raki są naprawdę bardzo denerwujące. O nie! Chyba mnie gonił. I już po przyspieszeniu. Teraz idziemy tędy. Mam jeszcze 7 os najlepszych. Bo królówek. O, ale mnie wystraszył. Ten też mnie wystraszył. Już meta! Ale szybko! Tutaj właśnie jest ten błąd. I właśnie idziemy na ten mur. Później skaczemy. Tutaj. Tutaj. I mamy prosty sposób. I nie było trudno. Łatwo, prosto, szybko. Siadam, no mam mokre cyce, ale ze mnie napalony byczek. Sami nie tańcz. I kolejny poziom, który też jest dość trudny, ale to w 15. części, więc to tyle na dzisiaj. Zapraszam do następnego odcinka. Na razie. Sami przerwę.